Ja nie wiem, ja sobie inaczej ten filmik wyobrażałam. Kusi mnie to. Średnio mi się podoba, że mam krocze przy twarzy. Hejo, mieliście kiedyś tak, że leżycie sobie wygodnie na kanapie pod kocykiem, przeglądacie internet na telefonie i trafiacie w otchłań tych dziwnych, często bardzo śmiesznych lifehacków na temat ubrań i ich łatwego, szybkiego przerabiania? Bardzo często te porady wydają się komiczne i wręcz niemożliwe do noszenia w prawdziwym życiu. Dlatego te najbardziej zastanawiające i wydaje się najmniej realistyczne sobie dzisiaj przetestujemy. Zaczynamy z grubej rury. Pierwszy lifehack. Powiem wam szczerze, jak go zobaczyłam, to padłam ze śmiechu. Wydaje mi się, że ja jestem dosyć kreatywną osobą, ale nigdy w życiu bym na coś takiego nie wpadła, także brawa dla osoby, która to wymyśliła. Zresztą sami zobaczcie. Nie lubię się powtarzać, a znowu muszę to zrobić. Także dla osób, które nadal tego nie zmieniły i są oporne, proszę teraz ten czerwony przycisk zmieniać na szary. Potrzebne nam do tego są jakieś dosyć duże dżinsy. Czy ja tu takie mam? Hmm. Nie wiem, czy nie te. Najszybciej. A nie, to są nie te. To były chyba te. One będą takie luźniejsze. Mamy nasze dżinsy, mamy pasek, podobno nic więcej nie potrzebujemy. Ja to będę zakładać na to body, które już mam na sobie, żeby po prostu nie świecić przed wami stanikiem. A tu się jednak będę obracać, coś związywać, więc mogłoby mi coś przy okazji wyskoczyć. Czyli co teraz? Bierzemy chyba nasze dżinsy w ten sposób. Nogawki sobie nakładamy na ramiona. Przesuwamy dosyć wysoko. Dziwnie się czuję z kroczem w tym miejscu. Teraz bierzemy się za tył. Bierzemy nasze nogawki i robimy sobie takiego X-a. Dajemy je tutaj. Fajnie to by było jakoś może spiąć agrafką, ale no tego nie robiła. Muszę sobie to trzymać, to pociągnąć. Przyglądam się tutaj w lampie, bo nie mam tutaj lusterka, dopiero w tamtym pokoju, także proszę się nie dziwić. Robimy coś takiego. Dobra. I teraz postanowiłam, że jednak nie będę używać tego paska, tylko ten pasek. W sumie to już bym mogła mikrofon stąd zabrać. Wepnę was w krocze. Z tyłu tutaj nigdzie się nie wpinamy, nie. Tutaj wkładamy. Dobra, no powiedzmy coś takiego. Sama nie wiem, co mam o tym myśleć, bo no wyszło nam to. Wyszło tak, jak ona miała na, na filmiku. Wydaje mi się, że jakbym poszła tak na dwór, to by ludzie się na mnie patrzyli, no bo widać, że to są dżinsy. Też się zastanawiam, w jakim momencie w ogóle może być to przydatne. Nie wiem, jesteście gdzieś na mieście, macie w torebce parę dżinsów, macie pasek, wasza bluzka się ubrudzi, ktoś wyleje na was kawę, nie wiem, musicie się szybko przebrać, lecicie do łazienki i robicie to i uratowani. Nie wiem, co mam o tym myśleć. Mam nadzieję, że wy wiecie i napiszecie mi w komentarzach. Lecimy do kolejnego pomysłu.
Ten pomysł moim zdaniem wydaje się fajny i myślę, że jest duża szansa, że spoko wyjdzie. Bierzemy naszą bluzkę, łapiemy za dół. Ja mam akurat tu takie rozporki na dole, także muszę jeden bok połączyć z drugim. To samo z drugiej strony, także mamy tutaj złapane. Teraz bierzemy jedną stronę, drugą stronę, łączymy to ze sobą. Bierzemy naszą agrafkę, łapiemy cały materiał tą agrafką i w ten sposób uzyskujemy taką dziurę, przez którą przekładamy teraz naszą głowę. I właśnie przez to, że ta moja bluzka była dosyć szeroka, to zrobił mi się taki dekolt. Ja się za chwilę przebiorę, bo teraz czarne na czarnym to nic nie widzicie. Łapiemy za nasze rękawy i je po prostu tutaj sobie z tyłu wiążemy. Proszę Państwa, pierwsza fajna rzecz w tym filmiku. Zobaczcie, to wygląda jak bluzka z sieciówki. Pięknie odkryte plecy. Tu jakieś wiązanie, ja to związałam tak na szybko. Dałoby się to pewnie ładniej związać. Piękny dekolt taki, wiecie, troszkę pokazuje, troszkę nie. No jestem zachwycona i to ze zwykłej czarnej bluzki. I wiecie, co sobie pomyślałam? To może być fajny patent, jak jedziecie na wakacje i macie ograniczoną ilość rzeczy, które można po prostu ze sobą zabrać do walizki, bo tu macie dwie bluzki w jednym, także ja tu daję kciuka do góry, jestem tym zachwycona i nie ukrywam, że jak gdzieś sobie wyjadę, chociaż nie wiem, czy teraz gdzieś będę jechać, ale jak gdzieś sobie wyjadę, to będę mieć to z tyłu głowy, bo może skorzystam z tego pomysłu. Znudziły Wam się może normalne koszule, albo Wasz mąż, brat, chłopak ma dużo koszul, w których nie chodzi. Według tego patentu wystarczy tylko gumka i z normalnej koszuli robicie coś ciekawego, nowoczesnego, także sprawdzamy. Zostaniemy sobie w koszuli, którą już mam na sobie. Mam naszą gumkę, także teraz nakładam jedną część na drugą. Tą teraz bardziej trochę naciągam i myślę, że zrobimy sobie tutaj wiązanie gdzieś w tym miejscu, więc tak jak trzymam palcem, łapię, odwracam, biorę naszą gumkę i teraz to, co złapałam, związuję. Nie wiem, czy nie za dużo tego materiału złapałam trochę, chyba tak. Powiem Wam, mi się to mega podoba. To jest coś, co ja lubię, czyli niby zwykła rzecz, niby zwykła koszula, ale przez to wydaje się ciekawsza i tak zwracacie na nią uwagę. Ja jestem zachwycona, na pewno będę robić ten patent częściej. Kciuk do góry. Do kolejnego potrzebujemy zwykłej bluzki i kolczyków. Nie przesłyszeliście się, kolczyków. Jak widzicie, zmieniłam bluzkę na trochę inną i teraz według naszego filmiku chyba ważnym aspektem jest to, żeby te kolczyki to były kółeczka. Fajnie też, żeby były większe. Ja mam niestety tylko takie malutkie. I teraz bierzemy z jednej strony nasze ramię, tutaj nasz dekolt i wciskamy to w nasze kółeczko. No mówię, ja mam troszeczkę Za małe, ale mam nadzieję, że damy radę. I mamy coś takiego. Teraz biorę drugie, robię to samo. Odjęło mi totalnie mowę. Nie mogę uwierzyć, że w przeciągu sekundy ze zwykłej takiej bluzki za pomocą kolczyków, rozumiecie to, kolczyków, zrobiłam bluzkę, która wygląda, jakby była z Zary za co najmniej dwieście złotych. Do tego jakieś eleganckie, całe czarne spodnie garniturowe albo jakaś fajna spódnica, szpilki i przecież to będzie wyglądało przepięknie. Nie srebrne kolczyki, tylko właśnie jakaś złota biżuteria, która dopełni właśnie to, co tutaj się dzieje. I każdy się będzie was pytał, skąd jest ta bluzka, bo wygląda tak unikatowo, tak ciekawie, to mi się tak pod... No nie, no już starczy tego zachwalania. Po prostu daję znowu okejkę do góry. Ja nie wiem, ja sobie inaczej ten filmik wyobrażałam. Myślałam, że porażka będzie gonić porażkę, a tu się okazuje, że oprócz w sumie tych spodni z samego początku tego pierwszego lifehacka, to na dobrą sprawę wszystko jest super i wszystko będę używała w moim codziennym stylizowaniu, także nie tak to miało być. Ten filmik jak zobaczyłam, to mówię mega, na pewno to sobie zrobimy. Później się trochę zaczęłam zastanawiać i mówię, nie wiem, czy to nam do końca wyjdzie, czy to jest takie realistyczne. I tak, tu już sobie to z tyłu ułożyłam. Nie chcę świecić wam dekoltem, dlatego zrobimy sobie to tak od boku. Bierzemy to tak. Teraz się do was odwracam. Przepinam mikrofony i teraz myślę, że ta część z guzikami będzie fajniejsza, żeby ją tutaj dać, więc robimy coś takiego, agrafka. I teraz zabieramy się za tą część i jak tutaj zwiążę, to chyba ma wyjść mi z tego jakiś kwiat. No mówiłam, to nie jest takie fajne chyba. Tu mi wszystko wychodzi, dusi mnie to wszy... Bardzo stymulująca bluzka. To by trzeba było odciąć, to trzeba co chwilę poprawiać. Czy to wygląda jak kwiat? No nie wiem, czy to wygląda jak kwiat. Wiem, że na pewno mnie to trochę poddusza, jak patrzę w dół. Możliwe, że ja to wszystko źle spinam. Jest to bardzo prawdopodobne. Idę do lustra, spróbuję to jeszcze raz jakoś pospinać i za chwilę do was wrócę. Jak mi się nie uda, to po prostu się nie uda. Trochę sobie to przy lustrze popoprawiałam, ale jak widzicie, boję się. Boję się, że mi zaraz coś tutaj wyskoczy, dlatego tak co chwilę to poprawiam. Ogólnie tą bluzkę trzeba całą co chwilę poprawiać, bo tu coś wychodzi, tu trzeba naciągać, bo dusi przy szyi, także na pewno nie jest to bluzka, jeżeli można to w ogóle nazwać bluzką, do wychodzenia w niej na dwór i do realnego życia. Może na pięć minut gdzieś, żeby sobie zrobić zdjęcie, także to moim zdaniem jest totalna klapa. To by były wszystkie patenty na dzisiaj. Ja mam ich ogólnie zapisanych o wiele więcej, one też co chwilę powstają, także jeżeli chcecie więcej tego typu filmików, to dawajcie znać w komentarzach, możemy sobie zrobić z tego taką małą serię. I co? Mój ulubiony patent dzisiaj to chyba była ta bluzka z tymi kolczykami. Dawajcie znać, który patent najbardziej Wam się spodobał i dziękuję bardzo za oglądanie.